Konwój SB dotarł na miejsce. Gratulacje. Dowództwo w ramach premii zafunduje ci awans i płatny urlop. Niestety pojawiła się kolejna sytuacja kryzysowa. Jeden z naszych posterunków obserwacyjnych spostrzegł sporą flotyllę bojowych statków GE zdążającą ku Marsowi. Musisz niezwłocznie objąć patrol w rejonie lądowiska Solar Brotherhood i przechwycić każdy statek GE, który pojawi się w pobliżu.
Dobra, siemano wam wszystkim ludzie. To ja znowu Fox. I dzisiaj kolejna misja, to już misja piąta, patrol na Marsie. Jak przed chwilą słyszeliście, wiemy co robić. Także oj, ściszę sobie troszkę. O, tak będzie dobrze. No to co? Startujemy misję, jedziemy. Oczywiście jak zwykle.
Freedom do Tango Fox. Na razie czysto.
O, kamerkę trzeba zmienić.
Lećcie do pierwszego punktu nawigacyjnego.
Dość mam niańczenia tych bandytów.
No ja też.
Szybko się nudzisz, co? Nie mów, że tobie się to podoba. Podoba mi się. Ładnie tu? Co ty na to, panie radosny?
<laughs> Ci mają konwersację, ja pierdolę.
Wy dwaj dajcie sobie na wstrzymanie, jak stare pudernice.
Jak ci się podoba moja nowa fryzurka, kochaniutka?
<laughs>
Mordy w kubeł i to natychmiast.
Tak się nie mówi do damy.
Boże, dodaj mi sił.
No właśnie. Dodaj mi się, żebym wytrzymał z nimi tutaj, kurwa, te całe... Tą całą ten... Już mi się język, ja pierdolę.
Freedom do Tango Fox. 10 bandytów. Kontakt za pierwszym punktem nawigacyjnym. Pośpieszcie się.
Gdzie jest ten punkt nawigacyjny?
Gaz do dechy, chłopcy. Freedom, zrozumiałem.
Ochraniaj frachtowiec Solar Brotherhood.
Znowu będzie małe napierdalanko. Tego mamy tu pilnować. Gdzie oni są? Gdzie są? Gdzie są? Zaraz ich rozpierdzielimy. Kaj oni są? A, tu są. A, fuck off, bitches.
Ej, mamy tu asa.
Masz, tak pięknie się mi ustawiają, że
Ładny strzał!
jakby z tego nie skorzystać, no proszę was.
Nieźle!
Mam cię! I was też. Kurde, zapominam czasami przyhamować lekko. Ale cóż.
Ej, mamy tu asa.
Dzisiaj dosyć ciekawa misja. Mamy tylko za zadanie ochraniać tych piratów. Kurde, nie zdążyłem.
No ale cóż, no. To znaczy, to są ci byli piraci, nie? Z tego co pamiętam. No ale wiecie jak jest. Mimo wszystko mi się wydaje, że jakoś długo ta współpraca nie potrwa. Bo będzie jakiś ten... Jakieś napierdalanko z nimi na pewno.
Freedom do Tango Fox. Dobra robota. Lećcie do kolejnego punktu.
Gdzie jest kolejny punkt?
Ochraniaj frachtowiec Solar Brotherhood.
O fuck, ja muszę zdążyć, bo tam ci przylecą zaraz do niego. Gdzie to? Aha, tam gdzieś. Leć, gaz do dechy i lecimy. Tam ci już pewnie atakują, no ale cóż. Mamy zadanie ochraniać frachtowce. Także niech mi będą wdzięczni, że w ogóle się zgodziłem. Jak wiecie, ja oferuję największą ochronę, także beze mnie ta misja by się nie udała, bo ci moi to są takie boty, nie, że po prostu aż mi ich żal czasami. Przecież oni nic tutaj nie robią. O, nadlatują. To moi? Tak. Czemu oni mają szybsze statki ode mnie? Tu? Gdzie oni są? What the fuck? Mam cię. Jesteś już mój. Pierwszy. I drugi? Będzie drugi? No dobij go, kurwa, dobij. Pięknie. Jedziemy. O, tu są bombowce. Tych trzeba się zająć jako pierwszy. Jako pierwszy trzeba ich zdjąć. O fuck.
Jak w mordę strzelił.
No jasne. Strzeliłem go w mordę. Też cię już mam. Czy ja tu swoich nie pozabijam, bo mnie wywalą.
Ładna robota.
Chociaż nie, mnie by nie wywalili, za dobry jestem. Jak na ten zespół. No, gdzie jest reszta? Tu? Mam cię!
Prosto w cel!
No jak? Ja zawsze trafiam prosto w cel.
Nieźle!
Misja taka sobie. Myślałem, że będzie coś ciężejszego, jak na razie. Niestety same lightowe rzeczy w tej grze, no ale cóż. Trzeba sobie radzić, no nie? Kurwa, ucieknij. O fuck, myszka mi się lekko ścięła. No gdzie ty?
Dobra robota!
Cepie jeden, ty. Oni pięknie kurwa walczą w ogóle, nie? Prosto na mnie leciał, no co za frajer. Gdzie on jest, bo go nie widzę.
Freedom do Tango Fox. 10 bandytów zbliża się do pierwszego punktu.
Ochraniaj frachtowiec Solar Brotherhood.
Cholera, znowu się wracać? Co to w ogóle za frachtowiec? Oni tam nic nie mają w środku.
Jazda, chłopcy, punkt nawigacyjny 1.
Ruchy, ruchy, bo nam rozdupcą cały system.
Dobra, znowu lecimy do pierwszego konwoju. Znowu będziemy go ochraniać. Oczywiście jestem w pizdu daleko od niego, a wrogowie już są, także... No jednak jest coraz ciężej. Bo trzeba nadrabiać, już bombardują, ja dopiero dolatuję. No super. Pewnie dednę zaraz.
Prosto jak w mordę strzelił.
Mam cię. Następni do golenia. Mam cię?
Ładnie oberwał.
Pięknie. Ciebie też mam. Chodź tu. Nie uciekaj, nie uciekaj. O, troszeczkę w prawo, troszeczkę. O. Super. Gierka po prostu znakomita.
Co za strzał!
Świetnie w ogóle zrobiona. Nieco stara, bo ona była kiedyś w gazecie.
Prosto jak w mordę strzelił.
Ale naprawdę opłaca się. Cholera, oni mi rozwalają już ten konwój. Pierdol się.
Nieźle!
A, jeszcze go trafiłem.
Prosto między oczy.
Jeszcze jeden? A masz, gnoju, nażryj się rakiet moich. Już macie przesrane.
Strzał w dziesiątkę. Freedom do Tango Fox. Znakomicie. Lećcie do punktu trzeciego.
Jeszcze jeden punkt!
Ochraniaj frachtowiec Solar Brotherhood.
O ja cię dupce! Co to ma być? Wykorzystują za bardzo moje możliwości. Zbyt bardzo, co ja pierdolę. O kurde, ci już tam są, a ja dopiero dolatuję. No to mamy przesrane, wam powiem. Oni się nie potrafią napierdalać, naprawdę.
A wygląda na to, że tamci skończyli robotę.
Naparzałem do jednego gościa przez 5 minut.
Nie mów hop.
No właśnie, nie mów hop.
Na razie 3, a ty? 2.
Ja kurwa 10.
Leszcz.
Jak nie przestaniecie, obetnę wam premię.
<laughs> I oni się zamknęli. W ogóle nie wiem, czy oni w ogóle tych, ten co tam gadał, że trzech ubił. Coś mi się nie chce wierzyć, bo kurwa wszystkich ja ubijałem. Oni są kompletnie bezużyteczni w tej gierce, nie? Kompletnie. Nie nadają się do niczego. No chodź do tatusia. O, następny. O, już się biorą za mój konwój.
Prosto między oczy.
Co kurwa? Mi będziesz opierdzielał sojuszników? Chodź tu.
Pięknie dostał.
No ja, jeszcze tylko ten. Dostanie zaraz. Pięknie. No niszcz go. A fuck off, bitches. Teraz ty.
Prosto między oczy.
Pięknie!
Pięknie, nawet bombowce nie są mi w stanie przeszkodzić i dorównać.
Prosto między oczy.
Jestem zbyt zajebisty. Następni do golenia.
Prosto między oczy.
Kurde, jak mi świetnie idzie. Jeszcze jeden bombowiec. Fuck off, bitch.
Dobra robota.
Czasami nie wiem, po co ja
Nieźle.
te wysyłam te rakiety. Jak oni i tak mają ze mną przesrane nawet bez rakiet.
Nieźle.
Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś, ale gdzie on jest? Mam cię, gnoju.
Prosto jak w mordę strzelił.
Wykonaliśmy zadanie.
Dobra robota, chłopcy. Czas do domu.
Lecimy do domciu. Posłuchajmy intra do następnej misji i taki przedsmaczek.
Kierownictwo Project Freedom, zaniepokojone nienaturalną aktywnością w pasie asteroidów, zarządziło rozbudowę tamtejszych posterunków obserwacyjnych. Wsparty dodatkowymi siłami PF masz założyć posterunek na powierzchni Idy. Kierownictwo wymaga ścisłej dyskrecji. W przypadku pojawienia się wrogich jednostek musisz dopilnować, by żadna z nich nie zdołała uciec z meldunkiem o naszych działaniach. Za wykonanie zadania przewidziana jest premia.
Jak za każde przewidziana jest premia. Na razie mamy stopień kadet, także jakoś to leci. Ja jak na razie dziękuję wam za oglądanie tego jakże wspaniałego nagrania z piątej misji Starmageddona 2. Ja biorę się za nagrywanie kolejnych, a wy trzymajcie się. Mam nadzieję, że się podobało. Możecie zostawić lajka, możecie zostawić jakiś komentarz, mam nadzieję pozytywny. Zachęcam do zasubskrybowania kanału. No i cóż, no. Nie mam nic już więcej do dodania. Trzymajcie się, na razie.